Z Ewangelii według Świętego Marka. Jezus przywołał do siebie 12 i zaczął rozsyłać ich po dwóch. Dał im też władzę nad duchami nieczystymi i przykazał im, żeby nic z sobą nie brali na drogę prócz laski, ani chleba, ani torby, ani pieniędzy w trzosie. Ale idźcie obuci w sandały i nie wdziewajcie dwóch sukien. I mówił do nich: Gdy do jakiegoś domu wejdziecie, zostańcie tam, aż stamtąd wyjdziecie. Jeśli w jakimś miejscu was nie przyjmą i nie będą was słuchać, wychodząc stamtąd, strząśnijcie proch z nóg waszych na świadectwo dla nich. Oni więc wyszli i wzywali do nawracania się. Wyrzucali też wiele złych duchów, a wielu chorych namaszczali olejem i uzdrawiali.
Moi drodzy, w tym fragmencie Ewangelii widzimy kolejny etap formacji uczniów, apostołów. Najpierw apostołowie byli powołani. Święty Marek napisał, jaki cel tego powołania 12 apostołów miał Pan Jezus. Ten cel można by podzielić na trzy takie powody. Po pierwsze, żeby byli z Nim. Po pierwsze, żeby byli z Nim. Po drugie, żeby mógł ich posyłać. A po trzecie, żeby mieli władzę nad złymi duchami. Żeby mieli moc Boga, moc Ducha Świętego. Ale zanim będą posłani i będą korzystać z tej mocy, być poddanymi tej mocy, będą objawiać moc Boga, to wcześniej mają być z Panem Jezusem. I rzeczywiście w wcześniejszych fragmentach Ewangelii widzimy, jak Pan Jezus ich prowadzi i oni są świadkami niezwykłych czynów, cudów, uzdrowienia, wskrzeszenia, egzorcyzmów, uciszenia burzy na morzu, różnych wielkich cudów. Ale dzisiaj widzimy, że Pan Jezus ich wzywa. Eklezja to znaczy zwołanie. Oni są właśnie tym pierwszym kościołem, są zawołani, aby otrzymać misję, aby mógł ich posyłać. Posyła ich po dwóch. Więc można by powiedzieć, taką najmniejszą wspólnotą jest dwóch. Gdzie dwóch albo trzech zbierze się w imię moje, tam ja jestem pośród nich. Dwóch po to, żeby jeden drugiego mógł wspierać modlitwą, dobrym słowem, czasem upomnieć, czasem właśnie być takim obiektywizatorem. Bo każdy w swojej sprawie sam jest złym doradcą. Potrzebuje jakby takiego kierownika duchowego, przyjaciela duchowego, towarzysza.
Owszem, jeszcze potrzebuje kogoś, kto wzajemnie wspierać się będzie i będzie sobie pomagać. Ojcowie jezuici, kiedy jeszcze mieli swój nowicjat w Starej Wsi, mieli taki zwyczaj, że nowicjuszy na święto, na wspomnienie jednego z jezuitów, świętego Alojzego Gonzagi, mieli właśnie ze tej Starej Wsi, z Bieszczad, na nogach, pielgrzymując od domu do domu, nocując w domach, dojść do Jasnej Góry. Mieli zasadę, żeby się nie przedstawiać na początku. Jak chcieli znaleźć jakiś nocleg, chodzili i szukali. Dopiero potem, jak zostali przyjęci, kiedy już odchodzili, dziękowali mieszkańcom i dawali jakieś obrazki, przyznawali się, kim są. Ludzie byli bardzo wdzięczni za tę wizytę. Czasem pisali, czy odzywali się do jezuitów, mówiąc, że by więcej otrzymali Bożego błogosławieństwa, niż mogli tym chłopcom, tym młodym nowicjuszom dać. W różnych wspólnotach są takie wędrowania, ich odwiedzanie po domach. Nawet nie chodzi tutaj o chodzenie po kolędzie. Księży <laughs> często chodzą sami, ale sam jako jeszcze kleryk chodziliśmy od domu do domu, pukaliśmy do domów po dwóch i to też jest dobre doświadczenie. Kiedyś opowiadali z neokatechumenatu, takim doświadczeniu na Sycylii. Dwaj dobrze ubrani w garniturach panowie zapukali do jednego mieszkania i na samym początku zaczęli ogłaszać: bracie, przybliżyło się do ciebie Królestwo Boże. A wtedy on upadł, ten mieszkaniec tego domu, upadł na kolana i mówi: nie zabijajcie mnie, wszystko wam oddam, oddam wam wszystko. A oni na to: bracie, mamy dla ciebie dobrą wiadomość, Chrystus cię kocha, nic ci nie grozi, jesteś dzieckiem Bożym, stań, ogłaszamy Królestwo Boże. <laughs> Także tutaj też są różne doświadczenia. Dzisiaj Pan Jezus pokazuje, że środki ubogie pozwalają nam iść. Ci uczniowie nie są obciążeni jakąś dodatkową suknią, nie są obciążeni jakimś bagażem. Wręcz przeciwnie, mają tylko ze sobą kij. Kij to jest w zasadzie laska. Nie użyto tu słowa kij, chociaż w Psalmie 23, jak rok temu rozważałem, tam jest użyte sformułowanie, że kij i laska pasterska są moją pociechą. Tutaj jest użyte słowo laska. To nam się kojarzy słowo właśnie z łaską Bożą, z czymś, co można się podeprzeć. Oni mają się opierać na Bożej łasce, na Bożej obietnicy, nie na swoich siłach, nie na swoich pomysłach, tylko na Bożym Słowie. To jest ten znak tej laski pasterskiej, która ma ich prowadzić. Tak jak Mojżesz prowadził naród wybrany z domu niewoli do ziemi obiecanej, miał swoją laskę. Ta laska otwierała wody Meriba, otwierała wcześniej Morze Czerwone, też zamieniała się w węża, który zjadł te wszystkie węże czarowników egipskich. To jest taki symbol walki ze złymi mocami. Jest to symbol towarzyszenia Boga właśnie z nimi, którzy wędrują. To jest taki znak tej laski. Do dzisiaj pasterze Kościoła, czyli apostołowie, czyli następcy apostołów, biskupi, mają na znak takiego prowadzenia taką pastorał, który się nazywa też laska pasterska. Nie zabierają ani chleba, ani torby, ani pieniędzy. Nie mają żadnych zabezpieczeń. Obuci są, sandały, ale nie mają dwóch sukien. Bardzo ubogo. A jednocześnie liczą na to, że zostaną przyjęci. Może się jednak okazać, że są takie miejsca, których nie chcą ich przyjąć. Wtedy Pan Jezus mówi: strząśnijcie proch z nóg waszych na świadectwo dla nich. Proch, który przylgnął do apostołów, ma być zrzucony. To tak jak też rozważałem rok temu, pielgrzymi, którzy z różnych diaspor, z różnych pogańskich krajów wędrowali na święta pielgrzymie, takie jak Pascha, czyli właśnie święto Paschy, święto też Pięćdziesiątnicy, czyli Szawuot, tygodni, czy pielgrzymie święto namiotów, Simchat Torah. Tam te wszystkie święta przybywali pielgrzymi z różnych krajów. I kiedy wchodzili do Ziemi Świętej, mieli zwyczaj zdejmować właśnie te wszystkie swoje buty i tam strząsali ten cały proch, czy z ubrań ten cały proch, żeby pokazać, że nie chce wnosić do Ziemi Świętej żadnego pogaństwa. Ten proch ma być takim świadectwem, że jeżeli nie przyjmujecie Słowa Bożego, to stajecie się, pomimo tego, że jesteście narodem wybranym, na równi z poganami. A może nawet Mateusz, jak pisze we swojej Ewangelii dla Żydów, tam jest napisane, że Pan Jezus powiedział, że ziemi gomorejskiej, sodomskiej będzie lżej ów dzień, niż właśnie tym, którzy odrzucą słowo apostołów.
Okazuje się, że jest pewnego rodzaju obowiązek wiary, uwierzenia temu słowu, że nie tylko jest to zaproszenie, ale z tym jest związane pewnego rodzaju albo błogosławieństwo, albo odrzucenie tego błogosławieństwa, zaciągnięcie pewnego rodzaju winy, odrzucenia Boga, niesłuchania Boga. Ostatnio, ja już nie chodzę po kolędzie, ale księża opowiadają, że kiedy idą, to na przykład na 40 mieszkań, może 3-4 mieszkania otwierają się przed nimi. Reszta mówią, że nie życzą sobie. Nie chcemy. Nie chcemy Bożego błogosławieństwa, nie chcemy Bożego Słowa. Nie życzymy sobie. Ale z tym jest związane właśnie albo błogosławieństwo, albo też odrzucenie Boga, czyli przyjmowanie Bożego odejścia. Jeżeli Bóg się z naszych granic jest wypraszany, odchodzi, to zostają demony. I to człowiek sam siebie wtedy skazuje na życie wśród demonów, czyli życie pogańskie. Ale ci, którzy przyjmowali Słowo Boże, doświadczyli nawrócenia, doświadczyli wyrzucania złych duchów. Bramy piekielne były otwierane, żeby wydobyć niewolników, tych ludzi chorych, zniewolonych. Ten znak namaszczenia to można powiedzieć, że jest takim znakiem sakramentu namaszczenia chorych. Już Pan Jezus mówił o tym sakramencie, żeby olejem namaszczali i uzdrawiali. I to jest znak, ten sakrament namaszczenia chorych jest takim znakiem, że Bóg przychodzi z pełnym uzdrowieniem. Pełne uzdrowienie jest w Królestwie Bożym. I tak naprawdę, jeżeli trafimy do nieba, co daj Panie Boże, to wszyscy będziemy ze wszystkiego uzdrowieni. Nic nie będzie już chore. Wszystko będzie zdrowe. Zauważmy, że kiedy Pan Jezus zmartwychwstał, to nawet kiedy miał rany, pozwalał się dotykać w te rany. Włóż rękę w mój bok, nie bądź niedowiarkiem, powiedział do Tomasza, ponieważ już to nic nie bolało, ponieważ nie jest już żaden ból, żadna choroba. Warto sobie też tak czas zaplanować, żeby zły duch nie miał czasu do tego, żeby nas skusić. Kiedyś siostra Faustyna Kowalska w imię Jezusa Chrystusa przymusiła demona, żeby jej powiedział, kogo najpierw w tym klasztorze, którą siostrę zakonną najpierw kusi. On odpowiedział, zły duch, że tę, która w tym momencie nie ma nic do roboty. Najłatwiej ją skusić.
Pomyślmy, jak zaplanować dzisiejszy dzień, żeby ten dzień był wypełniony jakąś misją. Misją, którą Pan Jezus nas obdarowuje już w momencie chrztu. Każdy dzień jest takim jakimś dniem misji do wykonania. Tylko musimy sobie uświadomić, że jesteśmy posłani, że mamy różnego rodzaju zadania do wykonania, że jesteśmy potrzebni drugiej osobie, że możemy się rozejrzeć dookoła, ile jest osób w potrzebie. Możemy też za te osoby modlić się, odwiedzić, rozmawiać, uśmiechać, pomóc, podzielić się czymś. O, i to był znak, że mam skończyć. Moi drodzy, niech Pan Bóg Wam wszystkim błogosławi i napełnia szczególną mocą do dawania świadectwa o Chrystusie zmartwychwstałym. Moi drodzy, przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z Wami. Niech Was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.